Hej wam, ja jestem Puchacz i dzisiaj odkryję przed wami drugi odcinek szóstego sezonu The 100 pod tytułem Red Sun Rising. Zacznijmy zatem od początku. Kiedy zobaczyłam napis 236 lat wcześniej i ukazano nam początek zaćmienia słońca, to pomyślałam sobie, no nieźle, no to będzie rzeź. No i rzeź była, kto by pomyślał. I tu mam do was pytanie. Napiszcie mi w komentarzach, czy waszym zdaniem Josephine przeżyła, ponieważ jakby nie było, jej ojciec uderzył ją siekierą. Ale jak powtórzyłam sobie ten odcinek, bo przed komentowaniem zawsze oglądam odcinek dwa razy, to zwróciłam uwagę, że w ostatnim kadrze, w którym ona jest ukazana, ona mruga. No i faktycznie później mogła umrzeć, ale mam wrażenie, że to nie jest ostatnie ukazanie tej pierwszej kolonii, dlatego myślę, że ona mogła przeżyć i tam się mogło coś dziać dalej. Ale nie wiem, no zobaczymy. To jest tylko teoria, ale moim zdaniem ona przeżyła. W ogóle możecie mi też napisać, co sądzicie o jej postaci, ponieważ ja mam trochę mieszane uczucia, ale zaimponowała mi tym katalogowaniem. Ja wiem, że to było jej zadanie, ale bardzo podobał mi się ten opis, jak ona mówi ojcu, co dzisiaj zrobiła. W ogóle myślę, że to bardzo fajny pomysł scenarzystów, że pokazali nam, że faktycznie oni, gdy poznawali planetę, musieli opisać wszystkie gatunki, co tam się znajduje. Plus, czy tylko mi dziwne wydaje się, że dopiero teraz poznajemy etiologię nazwy pierwszego odcinka? Bo tak, jasne, było nam to miejsce ukazane i mogliśmy sobie się domyślić, że to jest to sanktum, ale nie było to tak jasno bardzo powiedziane, tak jak to zrobili teraz w drugim. Kiedy montowałam dla Was omówienie pierwszego odcinka, odniosłam wrażenie, że za mało powiedziałam o tej pięknej scenografii i tych kolorach i tym, jak ta planeta jest niesamowicie zrobiona. Po prostu to jest tak fantastyczne miejsce, że nawet jak się działo źle, nawet jak później wszyscy na siebie wrzeszczeli, to ja po prostu patrzyłam i jen, jak tam jest ładnie, jak tam jest niesamowicie pięknie. Po prostu nie mogłam wyrzucić tej myśli z głowy. Dlatego podkreślę jeszcze raz, jak tam jest fenomenalnie, jak tam jest pięknie, jak tam jest olśniewająco. To po prostu jest nie do wyobrażenia i naprawdę podziwiam wszystkich operatorów, wszystkich montażystów, wszystkich scenografów, którzy właśnie to stworzyli, bo jest niesamowite. Znowu wrócę do tego, co powiedziałam w pierwszym odcinku. Nie było tak zwanego, ja to nazwałam wtedy tak, ataku gryzoni. Chodziło mi o drugą fazę jakby tego czerwonego słońca, bo były owady, były te właśnie gryzonie, ale zgaduję, że to mogło chodzić o jakiekolwiek ssaki, po prostu większe zwierzęta. No i byli ludzie, którzy atakowali siebie nawzajem. Większe zwierzęta zupełnie ominęli, aczkolwiek teraz wiem dlaczego, ponieważ oni wszyscy w większości czasu byli w tej jakby radioaktywnej klatce. Chodzi o to, że Żadne zwierzęta prawdopodobnie nie mogły się po prostu przedostać do tego sanktum. Okej, chyba musimy przejść do Octavii. Ta dziewczyna to jest po prostu <laughs> bałagan. Wiecie co? Nie, bo to nie jest tak, że ja jej nienawidzę, bo wiem, że bardzo dużo ludzi mówi, że Octavia ich tylko wkurza i najlepiej, żeby jej już nie było i w ogóle... Nie, to nie tak. Przynajmniej dla mnie to nie tak. Po raz kolejny, i to chyba kilka razy w tym odcinku, możemy zauważyć wielkie ego Octavii. To trochę też mnie wkurzało, nie powiem, bo ona sądzi, że skoro była zmuszona do takich, a nie innych wyborów przez te 6 lat, a szczególnie przy tym mrocznym roku, The Dark Year, to ma trochę duże ego z tego powodu, że ich uratowała, bo to prawda, bo paradoksalnie gdyby oni nie jedli wtedy tego ludzkiego mięsa i gdyby ona tego nie narzuciła im wręcz i po prostu gdyby nie była takim dobrym przywódcą, to oni by nie przeżyli. A przynajmniej nie w takim dużym składzie, jak to wyszło. I Octavii przez tę całą traumę, całe te przywództwo urosło ego do tego stopnia, że mówi właśnie do Abby: "Without me you are nothing." I to było takie, a serio? I później tam też były jakieś takie sceny, w których ona znowu się wywyższała i ja miałam takie: Octavia, czy ty w ogóle słyszysz, co ty mówisz? I później jak zaczęła walczyć z tymi wszystkimi ludźmi w tej stołówce, to miałam takie, jej, szał czerwonego słońca dociera nawet do Octavii. To była moja myśl i w tamtym momencie po prostu się zaśmiałam, takie ojej, to taka prawda. Ale tak naprawdę, jeżeli chodzi właśnie o tę bójkę, to ja już nie zwracałam uwagi większej na to, co mówi, bo ona jakby cokolwiek, co powiedziała, nie wiem, czy to wszystko było dla niej prawdą, czy nie, ale wszystko, co mówiła, to wynikało z tego, że ona chciała się z nimi bić. Nie dlatego, że może tak myślała, może nie myślała, tego nie wiem, ale ona chciała się z nimi bić, ona chciała dostać i to porządnie, ona by chciała pewnie nawet, żeby ją zabili, ponieważ do niej dochodzą te lata spędzone w bunkrze, te wszystkie właśnie traumy związane z przywództwem, z zabijaniem ludzi, żeby mogła przetrwać większość. Do niej to wszystko dochodzi w tym momencie i ona nie może z sobą po prostu żyć. I ona zamiast jakichś używek, alkoholu, leków, no tam w ogóle i tak nie ma dostępu do tych rzeczy za bardzo, więc nie ma jak tego wybrać. To ona wybiera zamiast tego ból i staje się masochistką. Widzieliście na pewno wcześniej, jak ona nagle zaczęła walić bez powodu w ścianę. Później rzuciła się na te drzwi od stołówki, no a później była ta bójka, którą ona sprowokowała specjalnie, bo chciała właśnie dostać po twarzy i nie tylko, bo chciała poczuć ten ból, ponieważ paradoksalnie on jest dla niej ukojeniem przynajmniej tych wszystkich myśli, które ona ma w głowie. Obudziły się kolejne dwie osoby. Mam na myśli tutaj Diozę i Maddie. O Maddie w sumie mam tylko do powiedzenia to, że miała naprawdę epickie wejście. Po prostu świetne. A jeśli chodzi o Diozę, to trochę się na niej zatrzymajmy.
Zacznijmy od tej sceny, od tego kadru, gdzie ona faktycznie się budzi i jest kadr na nią całą. Można zauważyć, że ona jest w dużo bardziej zaawansowanej ciąży niż była wcześniej, mimo że powinna być jakby na tym samym poziomie, nie? Tam czas nie mijał w tej komorze. I mam dwie teorie a propos tego. Pierwsza w sumie jest ciekawostką, jeżeli o tym nie wiedzieliście. To aktorka grająca Diozę, nie pamiętam jak się nazywa, ale ona podczas piątego sezonu, gdy to kręcili, faktycznie była w ciąży i właśnie ten wątek z ciążą Diozy wyszedł tylko dlatego, że ta aktorka była w ciąży, bo inaczej by tego wątku w ogóle nie było. I dlatego tu się zastanawiam, czy ona cały czas jest w ciąży podczas kręcenia szóstego sezonu, no i po prostu wiadomo, dla niej czas mijał. Czy może już nie jest w ciąży, no a ten brzuch po prostu jej dorobili. Tego właśnie nie wiem. To w sumie pewnie nie jest aż tak trudne do dowiedzenia się, ale jakoś tego nigdzie nie sprawdziłam. Jeżeli wiecie, to dajcie mi znać. Większym brzuchem czy też nie, Dioza wkracza do akcji ze swoim planem, którego wymyśliła w ogóle od tak. I później jak rozmawiała z oprawcami statku, po prostu wymiatała i to jest taka świetna postać, naprawdę. Jest po prostu takim dobrym badassem, którego brakowałoby w tym serialu. Badass czy też nie, ale musiała powiedzieć Raven, że ona i Shaw tworzą dobrą parę. I ja takie, ojej, oni jeszcze nie wiedzą. Oni jeszcze nie wiedzą, co się stało. Raven jeszcze nie wie, Dioza jeszcze nie wie, nikt na statku nie wie. Ale później się dowiadują. Dioza co prawda jeszcze nie, bo została w statku, ale Raven tak. Zaskoczyło mnie trochę to, że zrobili grób z krzyżem, bo myślałam, że w The 100 czegoś takiego jak chrześcijaństwo nie ma. Jednak coś takiego jak postawienie krzyża na grobie się ostało i czy to nie trochę dziwne? Ale może to tylko moje zdanie. Przejdźmy do szału, jaki panował w Sanctum. I tam była scena, gdy Emory i Eko były zamknięte w jednym pomieszczeniu, a Bellamy chciał się do nich dostać i nagle go też opanował ten szał. I właśnie w tamtym momencie wszyscy zaczęli się na siebie wydzierać, wszystkich to opanowywało, oprócz akurat Clark, która stała z boku i właśnie ona to oglądała. I widziała, co się dzieje i ja też oczywiście widziałam, co się dzieje. Tylko że ja w przeciwieństwie do Clark po prostu <laughs> zaczęłam się w pewnym momencie śmiać, znaczy uśmiechać, z takiej ich beznadziejności, z takiego jeny, oni są w tym szale i oni nic nie mogą zrobić i nie wiadomo, co się stanie. Jakby śmiałam się trochę z ich beznadziejności, z tej właśnie bezsilności w tej sytuacji. W ogóle ten szał czerwonego słońca to był tak dobry pomysł na odcinek, że to szkoda gadać. Nie wiem jak wy, ale ja byłam napięta praktycznie cały czas, gdy byliśmy na tej ziemi, bo zastanawiałam się, kto komu skoczy do gardła i kiedy. Ale przejdźmy do takiej Clark. Ona wie, że zrobiła wiele złych rzeczy, szczególnie, że wszyscy nagle obwiniają ją o wszystko, więc ona zdaje sobie z tego sprawę I dlatego przygniotło ją trochę poczucie winy, no i jak wiecie, słyszała głos Abby w wyłączonej krótkofalówce. I tamta Abby, jej mama, kazała jej się zabić, bo nawet ona twierdziła, że Clark jest taka beznadziejna. I to był taki świetny zabieg. Mam nadzieję, że to trochę pokazało tym wszystkim ludziom, którzy w tym momencie wręcz właśnie nienawidzą Clark, to, że ona wie, co zrobiła, że tego żałuje, no ale już nie cofnie tego. Sama zresztą coś takiego powiedziała wcześniej Murphy'emu, dlatego trochę nie rozumiem tego, że wszyscy, chodzi mi bardziej o fanów, są na nią tak cięci. Także reasumując ten mój wywód, uważam, że pomysł z poczuciem winy Clark i krótkofalówką był naprawdę bardzo dobry. I kto by pomyślał w tamtym momencie, że akurat Murphy okaże się najmniej agresywny z wszystkich i uratuje Clark. No kto? Na pewno nie ja. W ogóle czy ktoś z Was wie, co stało się z Murphym na końcu? Czy on za dużo napił się tej wody, do której wrzucił go Bellamy? Czy co tam w ogóle się stało? Od czego on ma te czarne żyły? Okej, a teraz żeby nie było, że wszystko mi się podoba. Nie podoba mi się to, że w momencie, gdy druga część grupy ląduje na ziemi, to nagle zaćmienie mija. To miało trwać 2 dni. Czy właśnie 2 dni minęły? Tak szybko? Naprawdę? Ja liczyłam na to, że oni zejdą na tę planetę. Właśnie bałam się trochę o to, że oni właśnie tam zejdą i nagle ich też opanuje szał i też zaczną się wybijać i nie wiadomo, co tam będzie. I w momencie, kiedy ja byłam w takim napięciu, że jene co się stanie, nagle się nie dzieje nic i wychodzi na to, że ten szał minął, że te całe 2 dni minęły. I jednak pomimo wszystko wydaje mi się, że to trwało po prostu za krótko. I przejdźmy już do samej końcówki. Przychodzą dzieci. Czy Was też zastanawia, gdzie są dorośli? W sensie nie licząc tych dorosłych, z którymi mieliśmy już przyjemność, no ale ich była czwórka. No a do tylu dzieci raczej potrzeba więcej osób. No ale dobra, to pominijmy. Dziecko pyta, czy Clark razem z innymi ma ich zabrać do domu. I zanim Clark zapytała, jakiego domu, to ja się zastanawiałam, czy może nie chodzi o ziemię, ale teraz to już nie wiem tak naprawdę, o co im chodziło, no ale zgaduję, że dowiemy się w następnym odcinku. Na końcu chciałam zauważyć tylko, że znowu Clark kończy odcinek jednym zdaniem. Ciekawa jestem, czy cały czas tak będzie. Ale pewnie nie. Okej, to w sumie wszystko, czym chciałam się z Wami podzielić. Podsumowując, stwierdzam, że odcinek był naprawdę bardzo dobry, z tym niewielkim rozczarowaniem na końcu, bo tak naprawdę nie minęły 2 dni, a jednak tam minęły i to mnie trochę gryzie. W komentarzach na dole możecie się podzielić swoimi opiniami o tym odcinku, ja chętnie z Wami popiszę. Jeśli podobały Wam się moje przemyślenia, to oczywiście proszę o kciuka w górę, a jeżeli chcecie śledzić je na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja Was pozdrawiam, Puchacz Was żegna, do zobaczenia, pa!